Wchodzą.
Jeszcze kurwa jest.
No. Także wchodzą już do nas. Mega, ekstra, super.
Dawaj ten, młodziki im tam pierdolę. Masz na młotek.
Ale ja nie mam materiału.
Aha.
Przecież nie mamy tego, nie? Zbieram wszystko na siebie i najwyżej, nie wiem, spierdalamy jakoś.
Tak, spierdalamy. Jak ja już jak jest dalej. Wyciągnij tam chujami i jedną rakietę.
Kurwa, 30 HP drzwi mają. Nie masz najmniej jeszcze? Spierdalać.
Dawaj drzwi.
Co?
Dawaj drzwi.
Robię, robię. Szybko, ja ci tu rzucę drzwi. Czekaj, czekaj, robią się. 8, 7.
Gdzie jest młotek?
Nie wiem. Ty miałeś młotek. Masz drzwi. Tu leżą drzwi. Naprawiasz? Nie da się chyba naprawić drzwi.
Nie, dawaj, dawaj. Masz korweta?
13 sekund. 13 sekund.
Dawaj, zakładaj. No, zakładaj.
Jest, weszło. Jedziesz. <laughs> Ciekawe, co teraz robią. Wiesz, czy oni próbują to zrobić tymi? No właśnie. Łe, tu proch jest. Serio zajebali tu tym? Jeden leży. Drugi. Trzeci.
Zbugowało mnie.
Gdzie? Leżę. Halo. Żyjesz czy nie żyjesz?
Zbugowany jestem, nie mogę wyjść.
Kurwa, nie to łóżko.
Odradzaj się.
No, staram się, stary. Trzech zabiłem.
I leżą wszyscy.
Nie mam łóżka tam. Przez ten wybuch musieli mi łóżko rozwalić. Ja pierdolę, daj mi... Kurwa, ty się nie możesz ruszyć. Mógłbyś mi jakoś ten, swoje łóżko przestawić. Żeby on nie podnosił, kurwa, tych swoich pajaców.
Dobra, masz, masz.
Mam łóżko?
No.
Nie mogę się teraz kilnąć. Gdzie tu jest ten niedźwiedź?
Ktoś biegnie. Wstawaj szybko.
Ja nie mogę się kilnąć teraz.
Kurwa, ja się kilnąłem specjalnie. Wszedł do środka.
Spróbuję ten. Ja pierdolę, zabił mnie. Kurwa, skałacha.
Czego cię zabił?
107 sekund. O Boże. Nie wiem.
Ja zabiłem tego ostatniego, co wskoczył. Tylko ja się zbugowałem między dwoma kurwa skrzynkami.
Justik. Tutaj jakiś pajac jest. Kolejny jakiś wskakuje. Oni tu musieli wyłożyć śpiwory, wiesz?
Chuj, wracajmy do tego.
Co?
Musimy wracać do bazy, no bo jak tam się odrodzimy? Tam już nie ma jak się odrodzić.
No ja mam jeszcze łóżko tam, nie? Bo ten ziomek boi się wejść do środka. On stoi cały czas na zewnątrz, wiesz, o co chodzi?
Aha. Bo mój kałach leży tam między skrzynkami jak coś.
Aha. Znaczy ja wiesz, ja wskoczyłem na schody, podniosłem kałacha jakiegoś ziomeczka i on stał przed drzwiami, ten gościu, kurde, i wiesz.
No. No to tam masz ubranie, tam masz wszystko, no.
Znaczy to kij z tym ubraniem. Wiesz, ja jakbym go zabił, tego typa, no to bym pozbierał tą resztę, nie?
Ja jednego zabiłem, ty jednego zabiłeś i jeszcze zabiłem tego ostatniego, co wszedł, no ale nie mogłem wyskoczyć. Chciałem się szybko złożyć i wiesz, dać se killa, no ale...
Ja nie wiem, kogo stary pozabijaliśmy, wiem, że trzech się wyłożyło. Jeden był...
Czterech żeśmy zabili wszystkich.
No to nie wiem, ja trzech chyba zabiłem nawet. Albo dwóch i ty... Nie wiem, stary.
Ja tego ostatniego na pewno zabiłem, tego co chyba ciebie zabił.
No to tego mogłeś zabić, nie? Bo mnie ten gościu z dworu jeszcze ściągnął. No cały czas czeka przed tym, przed wejściem.
Mówię ci, wskakuj tam i...
13 sekund czekam. Wiesz, jak on mnie teraz zabije, to ja już tam nie idę, nie?
Tak, ja już biegnę do bazy, bo ja tam nie mam łóżka, no to sensu żebym tam szedł.
Mhm.
Gdzie ty masz tego twojego kałacha niby?
Między dwoma skrzynkami, gdzie umarłem. Powinien leżeć kałach.
O stary, to ci powiem, że może być problem.
Pisałem sobie killa i upadłem z tym, co nie?
Mhm. Zabił swojego debil. Podniosłem sobie LR-kę z typa, wiesz?
Jak masz tam gdzieś ten, to postaraj się założyć szybko drzwi, wiesz, o co chodzi.
Nie mogę założyć drzwi, nie mam jak.
Metal powinien gdzieś tam chyba być jeszcze. Ale musi być beka, że dwóch chłopów ich położyło wszystkich.
Zabiłem jednego.
Ja tam mogę lecieć no, na golasa, no nie mam innego wyjścia.
Zabił mnie, kurwa. Wchodzi.
No.
No już dwóch weszło do środka nawet, nie?
Ale tam to się chyba powinno poznikać już.
Stary, tyle trupów leży, że to bajka, nie? Oni będą czekać, aż ja się odrodzę, wiesz?
Mogliśmy to tam powyrzucaliśmy.
Ziomek mi pali łóżko już.
A ty jak zginąłeś, miałeś dużo na sobie, później znowu zginąłeś.
No dobra, chuj, spalił łóżko, wszystko spalił. O, już się zblokowałem. Szkoda gadać. No już nie mamy łóżka tam. Dobra. To co?
Mamy tu jeszcze jakieś rakiety? Nie, nie mamy.
Co?
Mamy tu jeszcze jakieś rakiety?
Tu już nie mamy prawie nic, stary. Mamy 819 prochu. No mamy na 3 rakiety. No, 3 rakiety jakoś tak mamy.
Zapaliłbyś to ognisko. Straciliśmy dwa kałachy, co nie?
No, straciliśmy dwa kałachy.
Pana chyba.
Nie wiem.
Rakietnice, ale to tak wyrzuciliśmy tam trochę towaru.
Znaczy, ta rakietnica to już była prawie nie do użytku, nie? Tam były na parę strzeleń i ona już, wiesz, nawet jakby się naprawił, to też i tak jest na parę strzeleń. I koniec. Nie ma rakietnicy.
Ty miałeś wszystko na sobie, tak? Ja dałem ci łóżko, więc ty jak wstałeś, oni tam nie weszli na pewno, bo sam słyszałeś, że biegali, więc no dużo rzeczy poszło out, co nie?
Tak, to wiesz, ja widziałem, jak te rzeczy się decayują nawet, nie? No to wiesz, ciebie nie było, ty mówisz, że między skrzynkami leżysz, nie? A ciebie już tam nie było na przykład.
No.
Także szybko się zdecayowałeś. Bo oni po pierwsze, wiesz co oni robili, debile?
To...
Oni palili tam wszystko, do środka palili. Wbijali do środka i palili, te wszystkie ciała, wiesz, to wszystko się paliło. I decajowało się szybko.
Ale myśmy ich w dwójkę żeśmy ich położyli, no bez jaj.
No stary, przecież jak ja się obudziłem drugim razem, to zabiłem tak, jednego, drugiego, później mi trzeci wszedł, czwarty, zabiłem ich i piąty czekał na mnie na zewnątrz, nie? Znaczy wiesz, no 5 razy, nie? Nie wiem.
No, no, no.
Wiesz, to, wiesz, nie wiem.
Nie no, ich było czterech na pewno, no.
No tak. No i piąty, wiesz, czekał już na mnie na zewnątrz i ja chciałem przeskoczyć, kurde, żeby sobie od typa medy wziąć pod schody tam. No i w tym momencie mnie złapał, nie?
Ten jeden wpadł z tym, kurwa, garkiem na głowie i nie wiedział chłop skąd, co się dzieje, gdzie kurwa strzelają.
No, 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 no. Dokładnie, ty. Ale nie, bo my staliśmy na skrzynkach i on myślał, że my na górze siedzimy, nie?
Tak.
No i chciał schodzić po schodach.
A ten ostatni, co jak ty już zginąłeś, ten ostatni, co wpadł, to on wiedział, że ja jestem chyba zbugowany, bo kurwa się czaił, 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 ale jak tylko zobaczyłem, że głowa jego, to bach, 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 dwie głowy, kurwa, i widzę, że chłopa nie ma.
Aha.
Ale chciałem się szybko rzucić, żeby, wiesz, i chuja, no.
No. Masakra.
I zjebałem, bo mogłem, kurwa, się tak nie zrzucać, tylko poczekać na ciebie, ty byś się odrodził.
Dobra. Reaktywację kanału w takim razie robię. To będzie, nie wiem, pierwszy filmik. Zobaczymy, jak się potoczy dalej. Także dzięki. Rastlin śpi. Reszta chłopaków śpi. My z Jakotem oczywiście na samym końcu wychodzimy. Znaczy jeszcze pewnie nie wychodzimy, może nie wiem. Będzie jakiś rajd, ale to wrzuci się później. No, więc to by było na tyle.